E, dzisiaj, tak jak wspomniałem, będziemy... E, co? Gówno, kurwa, nie wiem co. E, dzisiaj sprzedam Ci zajebisty patent na redukcję. E, standardową bieżnię możesz wypierdolić, tfu, wypluć to słowo, wy, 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 wymazać ze swojego słownika. Dziś pokażę Ci, jak prawdziwie dociąć. E, dziś znajdujemy się na mojej farmie. Farmie, kurwa, drobiu. Jeszcze raz. E, dziś znajdujemy się na mojej farmie. E, na moim pastwisku. E, farmie progresu, tak? Nie każdy progresuje, nawet kurwa kura, kaczka, cokolwiek. Tutaj e, mój ziomek. E, jest to kot pasterski. Nie wygląda, ale uwierzcie, lubi być złudny. Patrz, co się dzieje, to już no zmęczony jest akurat po treningu. A więc ten zajebisty patent, człowieku, stoi właśnie przed nami. Uwaga, usiądź na krześle, bo możesz się kurwa mocno wyjebać, mocno zdziwić. Jest to innowacyjny trening cardio. Nie wiem, czy jesteś kurwa gotowy na coś takiego, mordo. Mordo, nie przedłużajmy. Dzisiaj e, ta bestia, ten potwór, e, ten rydwan, kurwa. Zobaczcie, kurwa, na te koła, nie? Ale felga, kurwa, nie? Ten rydwan e, poprowadzi was. E, wspaniała maszyna e, cardio. Idealny trening. E, szczególnie bez wspomagania. No, ale tak już na koniec, podsumowując cały dzisiejszy taki krótki poradnik KiD Cowboya. Po prostu, mordo, nie? Dużo osób, wiesz, wydaje im się, że jest tylko jedna forma cardio, jest to, cardio, jest to forma w postaci, nie wiem, bieżni, albo po prostu tego orbitreka jebanego, nie? Który no według mnie jest po prostu nudny, kurwa. Jest nudny jak flaki z olejem, jak, kurwa, nie wiem, jak moje wypociny. Nie wiem, co jeszcze ci powiedzieć, kurwa. E, witam w kolejnym kąciku kulinarnym. Dzisiaj coś bardziej ekskluzywnego, wykwintnego.
Ładnie prezentującego się na patelni, skurwysynu. Tutaj e, świeżo złowione kurwa rybki e, w potoku. E, omaszczone pomidorami. Pytasz, jaka jest największa trudność tego oto dzieła dania. E, najważniejszą rzeczą w zrobieniu tego jest, albo są, raczej są, są kurwa chęci.
Zmucona, że ma koleżankę i chce już iść. Chyba oszalałem, patrzy na nas cały klub i ochrona. Boję się skończyć z nimi dwiema dziś. Poradzę sobie.
Poranek przechodzi w południe, bezwładnie mijają godziny. Czasem zabrzęk.
U mnie wszystko dobrze, co u ciebie opowiadaj.
Patrz kurwa, witaję człowieku.
Znowu nakuty przechadzam się po paryskich pasażach. Żul na mnie łypie, dwa razy powtarza, żebym dał mu dychę. Chciał.
Specjalne odzienie górskie. Elbrusowie. Elbrus na masce. Godzina, godzina. Witamy was, znam dobrze słowacki. Dzisiaj, gdzie Krzysztof idziemy?
Nie wiem.
Do dupy kurwa, na koprowy wierch, na ulubiony szczyt Makłowicza, koprowy wierch.
Przed siebie.
siódma trzydzieści. Dwie godzinki jesteśmy na szczycie. A nie widać, nie widać, muszę się cofnąć. Tu się wykonuje skoki po marzenia. Mordo. Skoki po marzenia. O tutaj, tam, nie? No kurwa, majstersztyk. Niedzielny poranek. Delikatnie już górka. Tam moi tragarze. Tak wygląda przeważnie droga życiowa większości ludzi. Wjazd, zakręty. Ale to ty, mordo, decydujesz, czy będziesz na szczycie.
Kogoś robi w lecie. Śnieg w zimie.
Tylko mówią, że w czerwcu nie ma śniegu. Że to jest niemożliwe. Twoje myślenie jest kurwa niemożliwe. Patrz mordo, jesteśmy tutaj. Jaka kurwa bryła lodu. Jak na Antarktydzie, chłopie człowieku.
Nie schowaj grubasa tak, możesz.
Mordo dzieje. Może nie jebnie.
Ciepło?
Ciepło. Wszystko zależy od ciebie. Mały podróżnik. No i? Pomorsowałby, nie? No jest fajnie. Mamy półtorej godzinki do szczytu. Delikatne tempo. Dzisiaj spacerek, rekreacja, Krzysztof. Tylko. Niestety tylko rekreacja. Ale czasami trzeba odpuścić. Spróbować tak po prostu się zatrzymać i popatrzeć. Mordo. Nie no, po prostu nas przytkało, kurwa, po przerwie. Nie no. Idziemy sobie już. Jesteśmy pół godzinki od szczytu. Może delikatnie mniej. Tragarze wiadomo z tyłu, ale mają balast. I tropiemy sobie powolutku, swoim tempem.
Nie było śniegu za dużo, to mamy łopatkę.
Po takim podejściu w bani się kręci, kurwa, jak po dobrym blancie, chłopie. Darmowa inhalacja, człowieku. Kurwa, biało jest problem, nie? No i tam jest, kurwa, koperek. Koperek. Idziemy sobie już. Jesteśmy pół godzinki od szczytu. Może delikatnie mniej. Tragarze wiadomo z tyłu, ale mają balast. I tropiemy sobie powolutku, swoim tempem. Kurwa, zjazd koprowego wierchu. Zjeżdża. Zatrzymał się.
Brak słów, brak słów na takie krajobrazy jak tu. Brak słów, brak słów na takie krajobrazy jak tu. Brak słów, brak słów na takie krajobrazy jak tu.
W tym momencie pas idealnie chroni ramę rowera yy, przed różnymi niebezpieczeństwami. Kreatynkę przyjebałem w tydzień. Także myślę, że będzie dobrze. Ja cię pierdolę. No ruch jak skurwysyn, nie? Patrz mordo, kurwa. Kancelaria soków Szołek, robiłem to, kurwa. Styropian docierałem, mordo. Kurwa. A teraz, kurwa, formę docieram.
No i co? Ja po treningu. Kurwa, nie nagrałem wszystkiego. Słuchawka znowu wypada. Yy, ale co? Ale zajebisty trening. Bardzo fajnie wszedł. Jestem głodny jak skurwysyn, idziemy do Biedronki. Mleczna kanapka wjeżdża, mordo. Węglek się kurwa nabić. Ale paliwa. Ale paliwa. Standardowy dzień w robocie. Najpierw musisz poczuć się dzieckiem, złapać dobry humor, dobry vibe. Dopiero potem praca. A tutaj e, posiłek do pracy. E, przed treningiem tofu trzeba rotować różnymi, różne, różne, różne.
Zielonego do tego jeszcze szybko.
Zielonego trzeba jeszcze dodać, jak tutaj mi mówi mój mm, dietetyk. I będzie petarda. I co jeszcze mówiłem? A właśnie, o białeczku, że trzeba właśnie rotować, nie bać się. Trochę tofu, trochę kurczaczka, kurwa twarożek. Spróbuj, co ci najbardziej leży, mordo, nie? Skurwysyn. Ale nie będę mówił. Mm. Co za poezja. Połączenie smaku. Ach, kawusia. Kurwa, jakie klapeczki normalnie, chłopie. Kurwa. Szyk mody, chłopie. Louis Vuitton, chłopie. Kurwa, szukałem cię cały dzień. Gdzieś ty był? Gdzieś ty, mordo, był? No. Mechanicy, kurwa.
Kurwa, stare miasto jak w Krakowie prawie. A tutaj oczywiście nie. W kuchni jest to mój ulubiony przedmiot, bo chowa za sobą magię, magię, kurwa, różnych przepysznych, przefantastycznych potraw i e, posiłeczków. A tutaj kotlecik szarpany, kurwa, po prostu rozszarpuje mi zmysły, chłopie. Mam tutaj piękną wątróbeczkę, pyszną, e, doprawioną cebulką, smażoną na tłuszczyku, e, delikatnie przesmażoną. Polewajka, polewajka, e, lap, lapta, lapta, polewajka, smarowidło, kurwa, różnie to można nazywać. W każdym razie to, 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 to na ziemniaki, kurwa. Multivitamina, kurwa, mordo, bomba witaminowa. Kurwa, ogórek, marchewka, ryż, wszystko tam, kurwa, jest. No. Pozdrawiam mamę. Ten posiłek dzięki jej zasługom yy, mogę degustować. A na koniec sobie wpierdalam taką przekąskę Kitty, kurwa, Kitty Happy, Happy You, mega paka, kurwa, dzielę to na trzy, jagnięcina, wołowina, łosoś, kurwa, człowieku. Białko od chuja dostępne w Biedronce, polecam. Nie, nie dziękuj. O! Idzie nasz. Jest i mój gruzik. Zlot samochodowy. Są to jak trochę takie zawody dla kulturysty albo dla e, trójbojarza, dla trójbo, e, zawody trójbojowe dla trójboistów, nie? Bo tutaj liczy się najładniejsza felga, spasy, kurwa, lakier, wszystko. Przygraj.
Co przegrać?
Czy na takim zlocie można dobrze zjeść? Czy osoba trenująca jest w stanie tutaj coś, coś, coś zjeść? Odpowiedz mi, kurwa, no nie do końca. Jakaś kiełbasa, kurwa, stara. Żur, kurwa, z tego. Z butelki. Ogólnie słabo, ogólnie słabo, więc no nie postarali się, kurwa, jeśli chodzi o kurwa kulturystę, trójboi, o jak to się mówi?
Trójboista?
Nie zadbali właśnie o osoby, kurwa, ćwiczące tutaj. Tak, tutaj chcę, wiesz, zjeść, podtrzymać masę, a tutaj jakiś, kurwa, żuri. Domki, kurwa, jak w szpitalu. No co to robisz, człowieku? Dobrze, że choć jajko dali.
Ale odjebana. Kurwa, ale ujęcie petarda.